Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Wypowiadamy te słowa wielokrotnie, nieraz wielokrotnie w ciągu dnia, zwłaszcza ci, którzy zaprzyjaźnieni są serdecznie z różańcem. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Przy czym to tytuł, to określenie, to zawołanie nie jest autorskim pomysłem Elżbiety, ale Elżbieta je zaczerpnęła z historii biblijnej, ze Starego Testamentu, który widocznie miała naczytany, nasłuchany, to słowo przymierza w niej żyło, pracowało i to słowo wychodzi z niej, tym słowem opisuje rzeczywistość, której doświadcza w spotkaniu z Maryją. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Te słowa padają dwa razy wcześniej w Starym Testamencie. Pierwsza osoba, która zostaje nazwana błogosławioną między niewiastami, to jest Jael.
Czwarty, piąty rozdział Księgi Sędziów. Izrael jest uciskany przez swoich wrogów, toczy z nimi wojnę. Bóg powołuje człowieka o imieniu Barak, żeby przewodził Izraelowi w tej wojnie, żeby pokonał wrogów, ale Barak się boi. I do prorokini Debory, która przekazała mu to wezwanie Boże, mówi: dobrze, pójdę do walki, ale tylko pod warunkiem, że ty pójdziesz ze mną. I Debora się zgadza, ale mówi: w związku z tym, że nie posłuchałeś tak od razu wprost, z pełnym zaufaniem tego Słowa Bożego, tylko stawiałeś warunki, to nie ty pokonasz największego wroga, ale zrobi to kobieta. I rzeczywiście tak jest. Po bitwie, którą Barak ze, swoją, ze swoim wojskiem wygrywa, wódz tej wrogiej armii ucieka. I po drodze, na drodze swojej ucieczki spotyka namiot, osadę człowieka, który był jego sprzymierzeńcem. A w tej osadzie, akurat w tym namiocie, jest jego żona o imieniu Jael. I ta Jael mówi: dobrze, to wejdź tutaj do namiotu, ja cię ukryję przed tymi, którzy cię ścigają. Układa go na legowisku, podaje mu mleko do wypicia, żeby ugasił pragnienie. Ten człowiek strudzony walką, ucieczką zasypia, a Jael wtedy bierze palik od namiotu, młotek i ten palik od namiotu za pomocą młotka w głowę tegoż wodza wraża na tyle skutecznie, że pozbawia go życia. I to Jael zabija największego wroga, zapewnia Izraelowi pokój. To ona pierwsza zostaje nazwana błogosławioną między niewiastami. A druga postać w Biblii, w pierwszym przymierzu, która zostaje określona tymi słowami, to Judyta. Księga Judyty, można ją znaleźć, nie jest długa. Piękna księga o, o sile modlitwy, o sile zaufania do Boga wtedy, kiedy człowiek jest najsłabszy, kiedy po ludzku nie ma żadnych e, środków, żeby toczyć walkę, żeby postawić na swoim. Miasto, w którym żyje Judyta, jest oblężone przez wrogów Izraela. Rada miasta, starcy, wszyscy mężczyźni myślą o tym, jakby się tu poddać, ponosząc najmniejsze straty, a Judyta się modli do Boga, po czym zakłada najlepszą sukienkę. Dzisiaj to byśmy powiedzieli, idzie do kosmetyczki, idzie do fryzjera i tak wystrojona z koszyczkiem, z prowiantem idzie do obozu oblegających. Tam się zgłasza do wodza tej oblegającej armii i mówi, że przyszła z nimi zjeść kolację. Jest kobietą niesłychanie piękną, więc wiadomo, jakiż wojak by odmówił pięknej kobiecie. Siadają do tej kolacji, kolacja się przedłuża. Judyta daje znaki, jakby chciała zostać na noc, więc on pozostałych ucztujących wysyła na spacer, żeby zobaczyli, czy w obozie wszystko w porządku. Wyciąga się na łożu, a Judyta w tym momencie zza pazuchy wyciąga miecz i mu Głowę. I tę głowę w koszyczku, jak czerwony kapturek, zanosi do swojego miasta. Wroga armia oblegająca Betulę, czyli to miasto, się rozpierzcha, ucieka, a mieszkańcy Betuli śpiewają na cześć Judyty, właśnie nazywając ją tymi słowami: Judyto, jesteś błogosławiona między wszystkimi córkami Izraela, między wszystkimi niewiastami. Po to słowo Elżbieta sięga w spotkaniu z Maryją, dziewczynką pewnie mniej więcej czternasto-piętnastoletnią, z maleńkiej miejscowości, swoją młodszą krewną, która przyszła jej pomagać. Mając już to tło biblijne, zaczynamy się rozglądać za przeciwnikiem, który straci głowę za chwilę. Doskonale wiemy, kto jest tym przeciwnikiem. Tym przeciwnikiem jest zły, jest szatan, któremu Bóg na pierwszych kartach Księgi Rodzaju zapowiada, że niewiasta, potomstwo niewiasty wężu zmiażdży ci głowę. Tu się zaczyna triumf Boga nad złem. Ten triumf niesie w sobie dziewczynka z maleńkiej miejscowości, która przyszła posługiwać potrzebującej starszej krewnej. Dostaliśmy jako pierwsze czytanie dzisiaj tę zapowiedź Sofoniasza. Sofoniasza, który wzywa Jerozolimę właśnie też wiele razy w swojej historii sponiewieraną, zburzoną, oblężoną, upokorzoną, żeby się cieszyła, żeby się radowała, bo już nie ma powodu do strachu, bo przyszedł do niej potężny mocarz, obrońca. To słowo Kościół nam dzisiaj daje jako klucz do odczytania Ewangelii, do odczytania tej sceny ewangelicznej, która jest treścią dzisiejszego święta. Zwycięstwo Boga nie dokonuje się poprzez armię, nie dokonuje się poprzez siłę, poprzez zaciśnięte pięści, poprzez jakiekolwiek środki, które my ludzie lubimy wybierać, żeby odnosić sukces. Triumf Boga nad złem zaczyna się wtedy, kiedy potrafimy być mali jak Maryja, pokorni jak Maryja, delikatni jak ona, łagodni. Kiedy przychodzimy służyć, kiedy nie zajmujemy się sobą, miałaby pewne prawo siedzieć teraz w Nazarecie, nie? I zastanawiać się nad tym, co jej się wydarzyło, co właściwie Bóg zdziałał w jej życiu. Oczekiwać, że skoro ma być matką Boga, matką Mesjasza, to teraz wszyscy będą jej usługiwać. Ona sama idzie. To jest kawał drogi. Posługiwać. Przecież my wszyscy tęsknimy za triumfem Boga w tej rzeczywistości, w której żyjemy na co dzień. Przecież tyle razy doświadczamy różnego rodzaju oblężeń, tego, że zło nas rani, że zło nas na różne sposoby upokarza. Wszyscy tęsknimy za triumfem Boga.
On się zaczyna wtedy, kiedy sami jesteśmy gotowi Go jak Maryja nieść w sobie. Przyjmujemy Go wszyscy dzisiaj w tym słowie, które nam dał. Za chwilę Go będziemy przyjmować w Komunii Świętej. Za trzy dni będziemy obchodzić Boże Ciało i wyniesiemy Pana Jezusa uroczyście w procesji na zewnątrz, do świata. Dzisiaj obchodzimy święto pierwszego w historii Bożego Ciała, kiedy ona Go poniosła w swoim sercu do świata. Ale ten cud, to święto nie wydarza się tylko w liturgii, ono się ma wydarzyć też mocą tej liturgii, kiedy ona się skończy. Wyniesiemy Go w sobie do świata, aby odnosił triumf nad złem, nad szatanem, nad grzechem, nad wszelką podłością i krzywdą. I to się będzie działo, jeśli pójdziemy jak Maryja. Jeśli damy się przekonać temu, co ona dzisiaj wyśpiewuje w Magnificat, że Bóg okazuje moc swego ramienia, sycąc głodnych dobrami, ujmując się za najmniejszymi, wywyższając pokornych. Kościół ten hymn Maryi codziennie wieczorem wyśpiewuje. Także po to, aby pamiętać, że takie są środki, które Bóg wybiera, aby triumfować w świecie. Środki przedziwne, ale jak uczy nas Ewangelia, skuteczne. Po Bożemu skuteczne, nie po naszemu. Pan Bóg nas dzisiaj wszystkich zaprasza, abyśmy przyjmując Go, zaufali tym środkom, które On wybiera. Tam, gdzie żyjemy, wobec tych problemów, z którymi się zmagamy, może także wobec tych krzywd, które znosimy, wobec tych wyzwań, przed którymi stajemy. Już i za chwilę jeszcze bardziej przez sakrament Eucharystii będziemy Go mieli w sobie jak Maryja wtedy. I wyruszymy w drogę. Oby ta droga prowadziła do Bożego zwycięstwa. Amen.